No myślę, że Elana to bardzo dobry przeciwnik, było widać dzisiaj na boisku. Ta pierwsza połowa w naszym wykonaniu wyglądała, bym powiedział, tak dobrze, nawet bardzo dobrze momentami. Druga połowa troszeczkę gorzej, ale też tam gdzieś te założenia, które mieliśmy, wykonaliśmy. Czy mieliśmy być schowani, czekać na jakąś kontrę, na wyprowadzenie jakiejś szybkiej akcji. Myślę, że czasami to wychodziło, wiadomo, brakowało dokładności, bo to boisko dzisiaj nie pozwalało na taką wielką dokładność, ale myślę, że ten remis trzeba szanować i w miarę jesteśmy zadowoleni. Runda myślę, że no pozytywnie, aczkolwiek te dwa ostatnie mecze zagraliśmy nieźle, tylko te wcześniejsze dwa, gdzie zdobyliśmy w dwóch meczach z Chemikiem remis i wcześniej przegraliśmy na wyjeździe, to gdzieś nas zabolało, bo tam zabrakło tych dwóch, trzech punktów. No i generalnie przegrywaliśmy, tak liczyliśmy 3 czy 4 mecze, przegraliśmy z drużynami, które są w zasadzie bardzo nisko na ostatnich 5 miejscach, także tam gdzieś to boli, bo nie zdobyliśmy z nim w zasadzie żadnego punktu. Gdyby tam jakieś jedno zwycięstwo, czy nawet 3 remisy, to dzisiaj byśmy byli na pewno jeszcze wyżej. No ale mówię, ta runda nie była najgorsza z tym, co mieliśmy, z tym, co mamy. Myślę, że możemy być w miarę zadowoleni.